Dzień dobry, dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj w serii Bóg Ojciec. Jesteśmy dalej w temacie łaskawości Boga i na dzisiaj chcę Was zaprosić do Księgi Malachiasza. Jest to ostatnia księga Starego Testamentu, w której jest taki, uważam, bardzo mocny fragment obrazujący właśnie łaskawość Boga. I kiedy myślę sobie o Bożej łaskawości, to widzę, że może ona się przejawiać w różnych aspektach, ale najogólniej ujmując właśnie te różne aspekty, to Boża łaskawość wyraża się w zaopatrzeniu. Dlaczego? Bo łaska jest to dar darmo dany. I to oznacza, że w miejscu, które było wybrakowane, które nie było pełne, kiedy pojawia się łaska, kiedy Bóg objawia swoją łaskawość, to miejsce staje się zaopatrzone, staje się wypełnione, staje się uzupełnione właśnie Bożą łaską. Tak jak też jest inny fragment, że właśnie moc w słabości się właśnie doskonali, bo w naszych słabościach objawia się Boża moc i to też jest przejaw właśnie łaskawości Boga. Więc właśnie wszystkie te miejsca, gdzie jest pewien brak i pojawia się łaska, te miejsca zostają zaopatrzone. Najprościej nawet to obrazując, w miejscu, gdzie brakuje zdrowia, kiedy Bóg okazuje swoją łaskę, objawia się pełne uzdrowienie, objawia się pełnia zdrowia. W miejscu, gdzie brakuje wolności, jest jakieś zniewolenie, to kiedy Bóg działa łaskawie, objawia swą łaskę, to prowadzi do pełni wolności i jest wolność. Więc to jest właśnie ta kwestia, że Bóg swoją łaską, łaskawością zaopatruje. I to zaopatrzenie, tak jak mówię, może być w różnych kwestiach, czy to zdrowotnych, czy to właśnie jakichś duchowych, moralnych, finansowych, materialnych. Generalnie Boża łaskawość prowadzi do objawienia się tego, co Jezus zwyciężył na krzyżu, czyli do pełni. Do pełni zdrowia, właśnie do pełni wolności, do pełni obfitości. I właśnie ten dzisiejszy fragment z Księgi Malachiasza bardzo fajnie pokazuje, że Bóg zaopatruje. I to jest właśnie wyraz Jego łaskawości, bo Bóg zaopatruje. Więc przeczytajmy sobie najpierw ten fragment. Ja za chwilę go skomentuję i jeszcze być może zdążę pokrótce podzielić się z Wami też moim osobistym doświadczeniem w tym temacie. Nie chciałabym, żeby ten odcinek wyszedł zbyt długi, ale temat jest naprawdę bardzo ważny. Słuchajcie, w trzecim rozdziale Księgi Malachiasza od wersetu 6 czytamy tak. Ponieważ ja, Pan, nie zmieniam się, dlatego wy, synowie Jakuba, nie zostaliście wyniszczeni. Choć od dni waszych przodków odstępowaliście od mych praw i nie przestrzegaliście ich. Nawróćcie się do mnie, a ja zwrócę się znowu ku wam, mówi Pan zastępów. Wy jednak pytacie, pod jakim względem mamy się nawrócić?
Czy godzi się człowiekowi oszukiwać Boga, jak wy mnie oszukujecie? Pytacie, w czym oszukiwaliśmy cię? W dziesięcinach i ofiarach. Jesteście zupełnie przeklęci. Mnie chcecie oszukać? Cały naród? Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu. A wtedy możecie mnie doświadczać w tym, mówi Pan zastępów. Czy wam nie otworzę zaworów niebieskich i nie zleję na was błogosławieństwa w przeobfitej mierze? I zgromię dla waszego dobra szkodnika polnego, aby wam nie niszczył plonu pól, a winorośl nie będzie już pozbawiona owoców, mówi Pan zastępów. I wszystkie narody nazywać was będą szczęśliwymi, gdyż będziecie krajem Bożego upodobania, mówi Pan zastępów. Słuchajcie, ten fragment jest mocny w kilku aspektach, pod różnym kątem. No właśnie, teraz jak to ugryźć, żeby skupić się na tym, co na dzisiaj jest nam potrzebne. To, co mnie najbardziej po prostu porusza, to zobaczcie, w wersecie 6 czytamy tak. Ponieważ ja, Pan, nie zmieniam się, dlatego wy, synowie, nie zostaliście wyniszczeni. To się super łączy z tym, co ostatnio czytaliśmy, że i to, co ja też mówiłam trochę, że Boża natura jest niezmienna. I to, że doświadczamy Bożej łaskawości i dobroci, wynika z Bożej natury. Tak jak ostatnio sobie mówiliśmy, ja Ciebie ukochałem, dlatego podtrzymywałem dla Ciebie łaskawość. Czyli znowu tu mamy ten sam kierunek. Ja, Pan, nie zmieniam się, dlatego wy, synowie, nie zostaliście wyniszczeni. I co czytamy dalej? Choć od dni waszych przodków odstępowaliście od mych praw i nie przestrzegaliście ich. Czyli Bóg mówi czarno na białym. Nie przestrzegałeś moich praw, odstępowałeś od moich praw, ale ja się nie zmieniłem. I dlatego nie zostaliście wyniszczeni, bo ja się nie zmieniłem. Jestem dalej dobry, jestem dalej łaskawy, Boża natura jest stała, więc się właśnie nie zmienia i dlatego wy, synowie Jakuba, nie zostaliście wyniszczeni. I teraz tutaj Bóg zaprasza do nawrócenia, czyli no właśnie, do przemiany myślenia, która ma się też objawić w zmianie postępowania. Zaprasza, żeby przestać oszukiwać w składaniu ofiar. I uważam, że ten temat jest totalnie mocny, ale nie będziemy w niego zbyt głęboko wchodzić. <laughs> Tylko tak pokrótce powiem. To jest bardzo ciekawe, bo Bóg mówi tak naprawdę w tym fragmencie, mówi: przestań oszukiwać w oddawaniu mi ofiary, czyli tego, co miało być najcenniejsze, to miało być pierwociny. I Bóg mówi, przestań mnie w tym oszukiwać, ale w kontekście nawrócenia trzeba spojrzeć głębiej. Tu nie chodzi tylko o zewnętrzny uczynek, że ktoś oszukuje, ale trzeba spojrzeć w serce. Dlaczego ta osoba nie oddaje pierwocin, nie oddaje tego, co ma najlepsze, jako ofiarę Bogu, tylko oszukuje Boga w tym. Dlaczego? Co jest w jego sercu? I to jest, uważam, właśnie kluczowe, że jeżeli mamy uporządkowane serce, jeżeli w sercu mamy pewność, że Bóg nas zaopatruje i że Bóg naprawdę nam da, to nie boimy się złożyć doskonałej ofiary. No tutaj może już nie będę się odwoływać do innych fragmentów Pisma, ale tak życiowo nawet. Zobaczcie, jeżeli masz pewność, że Bóg ciebie zaopatruje, to nie będziesz mieć oporów, żeby zrobić osobie bezdomnej zakupy za 50 zł, czy nawet za 100 zł. I powiem wam, ja mam faktycznie takie doświadczenie, im bardziej wzrastałam w rozumieniu, że to Bóg mnie zaopatruje, tak, w tym kontekście po prostu, no na przykład właśnie w kontekście finansowym, im większą miałam świadomość, że moje finanse są u Boga i Bóg mnie zaopatruje w tym temacie, tym łatwiej było mi składać ofiarę. Akurat tutaj w postaci właśnie robienia zakupów. Jestem zwolenniczką, żeby na przykład nie dawać pieniędzy osobom biednym, potrzebującym, ale żeby zrobić im zakupy. I faktycznie najpierw robiłam zakupy za 5-10 złotych, czy to właśnie jakąś kanapkę, czy kilka drobnych produktów. Z czasem były to kwoty 20 zł, 50 zł, aż przyszedł moment, gdy Bóg zaprosił mnie w sercu, zrób zakupy za 100 zł dla tego człowieka. I było to dla mnie naprawdę proste zadanie. Dlaczego? Bo w moim sercu wzrosła pewność, że Bóg mnie zaopatrzy. I mimo, że miałam mało pieniędzy, to wydałam te 100 zł dla innej osoby. I co ciekawe, chwilę później dostałam 1000 złotych jako po prostu darowiznę od kogoś, tak? Więc wierzę, że Bóg mi to pomnożył dziesięciokrotnie, bo widział moje serce w tej sytuacji. I proszę teraz odnieście tą sytuację do swojego życia, przypatrzcie się swojemu sercu i tak zbadajcie swoje serce, czy faktycznie masz taką pewność w sobie, że twoje zaopatrzenie, czy to finansowe, czy materialne, jest w Bogu. Czy faktycznie masz taką łatwość, żeby podzielić się z innymi tym, co masz, bo wiesz, masz pewność w sercu, że Bóg ci da. To jest kluczowe, to jest bardzo potrzebne.
Bo słuchajcie, jeżeli mamy jako synowie czynić sobie tą ziemię poddaną, tak jak było to w pierwotnym zamyśle Boga, to potrzebujemy mieć pewność, że mamy wiele u Ojca. I wtedy biorąc od Ojca, przekazujemy to dalej dla ziemi. I to właśnie czytamy tutaj dalej, w tym dalszym fragmencie. Czytamy tak. Czy wam nie otworzę zaworów niebieskich i nie zleję na was błogosławieństwa w przeobfitej mierze? To są słowa, które naprawdę rok temu po prostu zmieniły mi coś w myśleniu, nawróciły mnie, bo Bóg mówi, czy ja cię nie zaopatrzę? Przecież niebo jest otwarte, przecież Jezus już umarł na krzyżu, z miłości do ciebie, zwyciężył dla ciebie wszystko. Czy ja ciebie nie zaopatrzę? Oczywiście, że ciebie zaopatrzę. I tutaj te zawory niebieskie, to jest po prostu, <laughs> naprawdę mam taki obraz takich zaworów, które Bóg odkręca u siebie w niebie i wylewa swoje błogosławieństwo. I czasem jest to błogosławieństwo i łaskawość w kwestii uzdrowienia, czasem uwolnienia, czasem po prostu w kwestii nawrócenia, przemiany myślenia, że cały czas wzrastamy i się nawracamy, a czasem również jest to kwestia zaworów niebieskich, które się przejawiają w kwestii finansowej. Mówiąc najprościej, Bóg po prostu naprawdę zlewa błogosławieństwo finansowe, żebyśmy my mogli błogosławić innych. I będziemy w stanie to robić, kiedy będziemy wiedzieli, że Bóg nas zaopatruje. Czyli potrzebujemy mieć pewność, że Bóg naprawdę jest łaskawy i naprawdę nas zaopatrzy. I tutaj właśnie, tu jest też ciekawe, że Bóg chce zlać na nas błogosławieństwo w przeobfitej mierze. To nie jest po prostu, czyż nie zleje błogosławieństwa w mierze, w dużej mierze. Nie, nie w dużej mierze, ale w przeobfitej mierze. Właśnie Boże błogosławieństwo wylewa się o wiele więcej niż potrzebujemy. Po to, żebyśmy później my, jako synowie Boży, mogli dzielić się tym z innymi. Mogli właśnie zaprowadzać na ziemię to, co jest faktycznie realnie potrzebne. Czyli zostając na tym przykładzie osób bezdomnych, jeżeli wiesz, że Bóg jest łaskawy i w swojej łaskawości będzie cię zaopatrywać w przeobfitej mierze, to będziesz potrafił zarządzać tym, by błogosławić innych, by błogosławić potrzebujących. Czy to błogosławić właśnie w kwestii uzdrowienia, uwolnienia, czy również w kwestii finansowej. I to słyszałam właśnie, że naprawdę no ludzie, którzy mega mnie inspirują ze sceny powiedzmy nawet międzynarodowej. Ludzie, którzy posługują właśnie w Afryce, mają swoje fundacje i mają takie przepływy gotówki, że już największe organizacje, wiecie, bezpieczeństwa po prostu zainteresowały się, jak to jest możliwe, żeby po prostu takie sumy przepływały przez tak, powiedzmy, zwykłą organizację czy fundację. A to jest właśnie Boże zaopatrzenie, bo ci ludzie mają otwarte serce, mają serce świadome Bożej łaskawości i jeżeli dostają dużo, to tylko po to, żeby oddawać to innym i żeby dalej błogosławić i też swoim działaniem właśnie objawiać innym Bożą łaskawość. Więc no właśnie, Bóg zaopatruje w swojej łaskawości. I tu jeszcze szybko, bo już 13 minut, jejku, te filmiki miały być po 8 minut, a słuchajcie, po prostu gadam za długo, no. Tutaj się próbuję właśnie nawrócić. <laughs> I słuchajcie, ostatnia kwestia. Czytamy tak. I zgromię dla waszego dobra szkodnika polnego, aby wam nie niszczył plonu pól. To jest dla mnie piękne, że Bóg nie tylko otwiera, wiecie, te zawory niebieskie, po prostu zlatuje to Boże błogosławieństwo. Może też zaopatrzenie w kontekście zdolności, że Bóg po prostu zaopatruje cię w pewne zdolności, którymi możesz podejmować właśnie pewne działania, pracę. I co czytamy? I Bóg mówi, i zgromię dla twojego dobra też wszystkie przeszkody, które mają pomniejszać owoc twojej pracy. Ja zgromię wszystkie przeszkody. Tu akurat mamy to w postaci szkodnika polnego, który właśnie niszczył plony. Ale Bóg mówi, ja zgromię dla twojego dobra to, co niszczy twoje plony. Bo tak właśnie przejawia się Boża łaskawość w zaopatrzeniu. Dlatego nie bój się, że będzie ci brakować, bo Bóg jest twoim zaopatrzeniem, a masz po swojej stronie Boga łaskawego. I ta łaska właśnie przejawia się też w tym zaopatrzeniu. Tyle na dzisiaj. Przemyślcie proszę ten temat na modlitwie z Bogiem, żeby Bóg wam to pokazał też tak personalnie, indywidualnie, właśnie w tej sytuacji, w której teraz jesteście. A ja wierzę, że zobaczycie ogromne owoce, kiedy ten temat naprawdę zakorzeni się w waszym sercu. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.